Wow, a to co było? Cześć, dźwigi. Czemu rzucacie tymi belami siana? Cześć, Max. Może ty mi wyjaśnisz, co tutaj się wyprawia? Budujecie tor wyścigowy? Wow! Ach, teraz rozumiem. Organizujecie wielki wyścig miasta Monster Trucków. W takim razie powinniśmy się pospieszyć, zanim zajdzie słońce. Tak jest. O, o, nasze dźwigi chyba coś knują. Spokojnie, spokojnie, chłopaki. Uff, nieźle to złapałeś, Max. Naszymi dźwigami nigdy nie wiadomo. Chłopaki, zabawę zostawcie na później. Mamy cały tor do zbudowania. Jak groch o ścianę. Chłopaki? Milo? Mitch? Żyjecie? Maxowi jest bardzo przykro. Tak jest. Milo i Mitch mają gwiazdki w głowie. I obawiam się, że samemu nie dokończysz naszego toru. Zgadza się, powinniśmy zawiadomić Mavericka. My to zrobimy, a ty zaopiekuj się naszymi przyjaciółmi. Tak, oni z pewnością potrzebują odpocząć. Maverick? Wow! Wszyscy w naszym mieście wiedzą, że to ty jesteś najszybszy. Aha, ty trenujesz do tego wielkiego wyścigu. Chłopaki budowali tor na wielki wyścig. No i wtedy, hmm, powiedzmy, mieliśmy mały wypadek. Max sam nie zdoła dokończyć toru. Pomożesz mu?
Cześć, Mia. Mia? Ach, tu jesteś. Pewnie już nie możesz doczekać się dzisiejszego wyścigu. Mia, potrzebujemy twojej pomocy. Musimy dokończyć nasz tor wyścigowy. Max w pojedynkę nie zdoła tego zrobić.
Pati, para pa.
Co z Milem i Mitchem? Hmm, powiedzmy, że nie są teraz w formie.
Oh,
Tak jest, Maverick. Powinniśmy się już ruszyć. Czas działa na naszą niekorzyść. Już wam lepiej, moi przyjaciele? Hmm, nie czują się lepiej. Zobacz, Max, ktoś tu przyjechał.
Bra ba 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 ba.
A co z Milo i Mitchem? Cóż, dostali w głowę belką siana. Ale to był oczywiście wypadek, prawda, Max?
Ah.
Okej, chłopaki, bierzmy się do pracy. Mamy do zbudowania tor wyścigowy. Wspaniała praca zespołowa. Dalej, Maverick, już niewiele pozostało. Nareszcie. Widzę, że czujecie się znacznie lepiej. A jeśli chodzi o tor wyścigowy, voila, jest już gotowy. Też chcecie się ścigać? Hmm, jesteście tego pewni? Nie potrzeba wam więcej odpoczy... Odpoczynku? Panie i panowie, nasz wielki wyścig zaraz się rozpocznie. Do biegu? Gotowi? Start! Hej, chłopaki! Chłopaki! Nie w tą stronę! Miłego wyścigu, moi drodzy! Do zobaczenia wkrótce!